Cześć wam zdrapka, mamy te imieniowe zdrapeczki i tutaj z takich rzeczy lottowo, tu mamy taką kaczusię. Siema! Mamy tutaj zawieszki, co z Keno, co wczoraj wygrałem aż sześć złotych, wiem, że jeśli to, to mi się naprawdę bardzo no, przyda. Drapak, co dzisiaj będę drapać z drapeczki. Pierwszy raz widzę numery trzy dwa. By mi się wydało bardziej dwa zero, bo to dwadzieścia raz drapki i tak to samo. I mamy, też mogę powiedzieć, premierę z drapeczki Lubiluszowe Milion, tak? No tutaj trzeba, gdy się znajdzie takie coś, to wygramy stówkę albo na przykład tutaj dwadzieścia, tutaj musi też być dwadzieścia. No to zaczynamy zdrapywać! I też pozdrawiam, no, no, no panią z korektury przy Tesco. No to zdrapujemy, czy no zobaczymy, co się nam tutaj no dzisiaj trafi. Mamy trzynaście, dwieście, trzynaście tysięcy, złotówkę, trzynaście tysięcy i dwa złote, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Ale okej, mamy dalej cztery, dziesięć złotych, dziesięć złotych, trzynaście tysięcy, trzynaście tysięcy i cztery złote, czyli czarny kot jest przegrany. No chyba, no, no też by było fajnie, gdybyście dobili bardzo dużo lajków w górę. I no, i by jakbyście dobili aż pięćdziesiąt lajków w górę, to bym był bardzo, no, szczęśliwy. To teraz może loteczki, zobaczymy, co się u nas trafi dzisiaj. I tą kaczusię nazwę Kaczusiowa zdrapka. Ti, ti, ti. Ale okej, o z ostrością mamy, nie mamy problemów. Czy będzie tutaj słonik? Patrzymy. Na razie słonika na pierwsze to nie widzę. To patrzymy dalej. Mamy tej baranka. Yy, jeszcze co tu mamy? Te krzyki to się nie martwcie. Tutaj są właśnie goście. Czy będzie słonik? Czy się u nas, u nas trafi słonik? Ale słoniczka nie mamy. To może te przegrane zdrapeczki gdzieś tu będziemy kłaść. I teraz yy, co tu mamy? Pięć sztuk mi się wydaje. Kółko i krzyżyk to, to jest z tych szczęśliwych zdrapeczek. Ale czy się u nas coś trafi? Zobaczymy po kontrolnych. Nie, niestety nie mamy dwudziestu złotych. To patrzymy dalej. Czy coś się nam trafi? Niestety się nam nie trafiło. Tymi mniejszymi to będę trochę szybciej zdrapywał. Nie no, tutaj też widzę, że nie ma, aby jakaś mogła jedna wygrana w tych zdrapkach wpadnąć. No tutaj nie ma, to patrzymy dalej.
O, tu jest jakaś wygrana. To jest cztery złote. cztery złote mamy, dum dum. Super, no to y, takie wygrane mi się serdecznie, rzetelnie podobają. No to teraz, o, jeszcze mamy czarnów kot, czarnych kotów. No właśnie, bo zdrapaliśmy to, no za złotówkę mam w każdej chyba, no po pięć sztuk. To może tutaj coś być. cztery, dwa, cztery, siedem i dwa, no czyli nie. No powinna jakaś tutaj jedna wygrana wpaść, tak mi się wydaje. Ale czy coś będzie z czarnych kotów? Z czarnych kotów nic nie ma. Ale na razie ładnie wszystko wychodzi. Na razie mamy cztery złote, ale jeszcze by coś mogło się trafić. To patrzymy mnożnik razy jeden. To patrzymy. Nie, tutaj jest przegrana zdrapeczka. No to tutaj też nie ma nic. Dwa, dwa, a i nawet jakby był mnożnik razy jeden. No tutaj mamy dwa złote. Dwa złocisze się trafi. Czy już mamy sześć złotych i na koniec policzymy, ile było wydane, a ile było wygrane, bo jestem bardzo ciekawy, ile no się wydało, a ile się wygrało, że nawet ja nic nie płaciłem, ale no to zawsze coś warto sprawdzić. Czyli dwa złote, na razie nie ma ani jednej złotóweczki, to mnie przeraża, można powiedzieć, ale też nie tutaj, czy będzie coś z lotków i mamy słonika za jeden złotych. Patrzymy dalej. I ta wygrała zdrapeczka z numerem sześćdziesiąt jeden. sto lat, sto lat, a jeszcze nam coś za złotówkę zostało, nie, no to zdrapujemy, czekajcie, trochę sprzątniemy. Kaczusia chce teraz tą y, zdrapeczkę trafić siódemkę. To to zdrapujemy siódemeczkę, czy coś się trafnie, czy trafi, co ja gadam. No tutaj nie ma w tym nic. Teraz patrzymy, musimy trochę to tempo, już jest pięć minut. Patrzymy, mamy kwiatuszek. Ale gdy już dobije piętnaście minut, to robimy dwie części. Ale no yy, próbuję też no nie za szybko zdrapywać, to ma być super filmik. No, bo to jest właśnie moje święto i no ma to bardzo fajnie wyjść. Yy, czyli, a, coś mi się tutaj pomyliło, gdzie, te, gdzie położyłem te, tego szczęśliwego lotka, no właśnie, tutaj. No okej, no to kolejne, czy coś będzie w bonusie? Nie ma w bonusiku. Mamy dwadzieścia trzy i mamy co dwadzieścia cztery, czy coś się nam trafi? No to zobaczymy. dwanaście, dwadzieścia pięć, czyli nie. dwadzieścia sześć, dziewiętnaście.
szesnaście, dwadzieścia trzy, będzie dwadzieścia cztery, zdrapuszka, przegranuszka. Trzeba trochę sprzątnąć, no. Czy będzie jakaś wygrana? Coś jeszcze nam zostało z zdrapek za dwa złote, bo taki mam trochę demolkę. Tak, jeszcze coś zostało, no pewnie, co tu no innego można powiedzieć. Czy będzie siódemka? Mamy siódemkę za ile? Pierwszy raz w tej zdrapce wygrałem cztery złote, yeah! Ale super! Dziękuję, mamy cztery złote, pierwszy raz na to wygrałem tą sumę. Okej, no to teraz zdrapujemy. No, nie no, jeszcze, czy to już wszystkie siódemki zdrapane? Tak, tak mi się wydaje. To teraz zdrapki za dyszkę. Okej, czy będziemy w pięćset w banku, czy pierwszy raz w tej zdrapce coś wygram? cztery. Czy Kaczusia da szczęście? Dam szczęście! No to patrzymy, mamy trzydzieści siedem. Coś przerwało, ale mamy co tutaj? czterdzieści, mamy dwadzieścia cztery i mamy dwadzieścia siedem. Co nam się trafi? Można też jakieś inne symbole trafić. No piątka bym powiedział, że jest obok. Trójeczki nie mamy. dwadzieścia osiem nie widzę. Ósemki nie ma. A co to jest? trzydzieści pięć nie ma. Aby była taka fajna wygrana. Ale okej. trzydzieści osiem nie ma obok. Czy ta zdrapka wyjdzie nam źle, bo gdy idzie, jest wszystko obok, to nie sądzę, żeby było dobrze. O, chyba zaczęło lać. A nie, to samochód jedzie. Dobra, zajmujemy się zdrapeczkami. dwadzieścia dwa, no nie było. dwadzieścia pięć też nie ma. czternaście i jedenaście. siedemnaście, trzydzieści dwa. <clears throat> Co tu dalej mamy? dziewiętnaście, trzydzieści jeden. No, nie wiem, czy ta zdrapka jest szczęśliwa. Okej, no to teraz no kolejna zdrapeczka, to jest też pięćset od ręki. Mamy tutaj szesnaście, mamy trzydzieści jeden, mamy zero sześć. To wszystko dobrze widać, wszystko dobrze widać. dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. Co nam tutaj się trafi? No to patrzymy. Jak pierwszy to jest piętnastki, której nie widzę. dwadzieścia dwa nie widzę. siedemnastki nie widzę. trzydzieści trzy no obok. Ale dalej teraz siedem nie ma.
dwadzieścia sześć nie ma, trzydzieści dwa obok, dwanaście nie ma, osiem nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, ale na razie jest bardzo dobrze. trzydzieści pięć nie ma, dwadzieścia osiem nie widzę i zero jeden nie ma, czy jak zwykle w tej zdrapce będzie przegrana, ale mi się wydaje, że chyba tak. Sprawdzimy po kontrolnych. No tak, jak zwykle ta zdrapka mi nie wychodzi, to teraz ostatnia zdrapka, która się naz-, nazywa Lubi, Lubiluszowe, yy, nie, Lu-, Lubiluszowy milion. Jak to na zdrapkę się zdrapuje? Ma bardzo małe widać symbole, to jest czterdzieści pięć, chyba trzeba aż powiększyć, bo to jest takie małe. czterdzieści pięć. Mamy też trzydzieści pięć. trzydzieści pięć mamy czterdzieści osiem. czterdzieści osiem. czterdzieści cztery, jakie są nasze liczby? dwadzieścia dwa, ile tego jest? No, czterdzieści trzy, no to patrzymy, czy coś nam się trafi. czterdzieści siedem nie ma. siedemnaście nie ma. Jedenastki nie ma. czterdzieści dziewięć nie ma. I co mamy? dwadzieścia siedem też nie ma. No to jedziemy dalej. pięćdziesiąt pięć, no niestety nie ma. sześćdziesiątki to w ogóle nie widzę. pięćdziesiąt dziewięć nie ma. dwadzieścia pięć nie ma i dwunastki nie ma. To zdrapujemy dalej. pięćdziesiąt osiem nie ma. czterdzieści trzy. Mamy czterdzieści trzy! A ile to jest? dwadzieścia złotych. No to pre-, premiera, można powiedzieć, że, że się zwróciła. No to, no to jest, powiem, super. trzydzieści dwa nie ma. pięćdziesiąt jeden nie ma. To zdrapujemy dalej. dwadzieścia osiem nie ma. Osiemnastka, moja szczęśliwa liczba, nie, nie ma. dwadzieścia jeden nie ma. Pięćdziesiątki siódemeczki nie ma. Czy coś będzie więcej? Zobaczymy za chwilę. Szesnastki nie widzę. Trzydzieści. Za wielka wygrana, żeby była. Dwadzieścia sześć nie ma. Trzydzieści osiem nie ma. Trzydzieści trzy nie ma. I dwadzieścia dziewięć nie ma. Czy my mamy dwie dyszki? Jeszcze zobaczymy po kontrolnych, jakie są kontrolne.
Patrzymy, jakie są kontrolne. Gdzie tu są te kontrolne? Patrzymy, a może tutaj na dole właśnie nie pomyślałem. No niestety nie widzę tych kontrolnych, ale najważniejsze, że mamy tą wygraną. A może one są tak obok? Mamy pierwsza kontrolna to jest A, to A to jest na pewno chyba nawet dwadzieścia złotych. Czyli nic pewnie nie przegapiłem, ale mamy coś, mamy tutaj coś. To jest naprawdę super zdrapywanko. Nawet, że nie, no trochę mało tych wygranych, ale trudno. To teraz podsumowanie. Zdrapki są za osiemdziesiąt osiem złotych, a wygraliśmy
A wygrana mamy trzydzieści jeden złotych, to można powiedzieć nie jest tak źle.
No to to są te wygrane, przegrane i wygrane zdrapeczki. To jak wam się filmik podobał, to dajcie lajka w górę, pięćdziesiąt lajków w górę i będę po prostu zadowolo-, zadowolony i kaczuszka zdrapeczka też będzie zadowolona. No to papatki, dajcie imieninowe łapeczki w górę!